Siema. Jesteśmy tutaj, ponieważ co się okazało, że prawdopodobnie przeholowaliśmy i live, tamten zapis trwa 12 godzin i 6 minut, a prawdopodobnie zapis najdłuższy, jaki może być live'a na YouTube, to 12 godzin. Więc ostatnie 6 minut z tamtego live'a prawdopodobnie zniknęły i ich nie ma. I chciałam, żeby było udokumentowane po prostu zakończenie tego live'a, więc zostało nam ostatnie 10 minut, jak widzicie tutaj na liczniku. Mam nadzieję, że tutaj na czacie zaraz przyjdziecie, że to wszystko działa. Bo to jest już inny live, ale chciałam, żeby było udokumentowane, że po prostu udało mi się do końca to zrobić. O, jest Martyna, więc chyba wszystko działa. I tak. I żeby po prostu to nie przepadło, bo prawdopodobnie tamte 6 minut z tamtego live'a ostatnie przepadły. Ale to wyjechaliśmy sobie tylko ten, mistrzostwa. I tu będzie zakończenie tego wszystkiego. Zostało nam 10 minut, jak widzicie. Siema, witam z powrotem. <laughs> Widzę, że działa. Więc no, tamten live, bo mi wyskoczyło, trwał 12 godzin i 6 minut. Więc prawdopodobnie te 6 minut, jeśli przeczytaliśmy i to wszystko jest prawdą, to te 6 minut zostanie wykasowane ostatnie stamtąd. No ale tam graliśmy tylko w sumie SSO, nie? I były te mistrzostwa. Ale na szczęście my tam wcześniej zaczęliśmy o tym gadać i ja, że może tak być, więc jeśli to było usunięte, no to po prostu już wcześniej ostrzegliśmy tych, którzy będą oglądać zapis. Przezorny zawsze ubezpieczony, tak. Sprawdziłam się i zapisało 12,6, jakieś sekundy w sumie. Tak? Aha! No dobra, na wszelki wypadek po prostu, jakby cokolwiek miało się stać, to tak po prostu, no jeśli się okaże, że te 12 godzin i 6 minut tam jest, no to okej, no. Po prostu zakończenie będzie tu. Ale i tak, słuchajcie, jeśli oglądacie to zakończenie, to najwięcej się działo w tamtym filmie. Uwierzcie mi, najwięcej się rzeczy najciekawszych działo w tamtym filmie, bo teraz to już jest tylko końcówka, więc to jest kwestia po prostu już zakończenia, a tam się działo dużo rzeczy, więc jeśli chcecie jakieś fragmenty sobie przejrzeć, to zapraszam was do tamtego live'a, tego pierwszego. No właśnie baliśmy się, że ten, <laughs> że po prostu usunie to ostatnie, no a szkoda by było chociaż to ostatnie, jak się wyzeruje, się skasowało. Pierwszy raz tak szybko kliknęłam w link, okej.
No i zapisałam to jako zakończenie, więc no powinno być, o Jezus, jasne dla wszystkich, jak ktoś rano wstanie i takie, co jest? Co jest? Ona nie skończyła tego live'a wtedy, kiedy powinna. Oh no. <laughs> Dobra, ostatnie 8, 7, 7 minut, 8. Jeszcze trenowanko konia. Hero Brain. I w końcu spanko. <laughs> O tak, w końcu spanko. Ale no, powalony to był dzień. W ogóle nie spodziewałam się, że coś się odwali teraz. O, w sumie to możesz wysłać zaproszenie do stajni. Możemy na koniec w twojej stajni ten. Lumi chyba nie jest w Star Stable. Ale sobie zobaczę najwyżej na live'ie. Chyba tylko my jesteśmy. <laughs> 12 godzin, tego nikt się nie spodziewał. No nie, nikt, na 100% nikt się nie spodziewał. Chyba że Czarny Wilk się spodziewał, bo może on ten plan miał już od dłuższego czasu akurat, ale tak to nikt. Nie, nie mam SSO na telefonie nawet, a okej. Okay. Ty nie masz w ogóle konta na SSO? Po prostu nie masz też na telefonie i nie masz jak ten. Kurde, koniu. Dobra, ja już idę do tej stajni, tylko sobie odbiorę punkty. Bo w sumie chyba nie widziałam twojej stajni. Więc zobaczymy. Zakończymy w stajni Czarnego Wilka. Że ta muza dalej napieprza. Uuu. Okej, okej. Murowo, że tak powiem. Pasuje jakoś do tego Araba ta stajnia. Ale ładna, ładna. Też mało ludzi daje tą stajnię, więc jest taka... Tylko konie do wytrenowania. Są tylko konie do wytrenowania. Dobra. O, jest Lepkusien, Candy. Mamy Fresh. W sumie pasują, imiona pasują. A tutaj nie ma konia. A, bo tutaj po prostu nie ma koni. Dobra. Jakie tu masz jeszcze konie? Reszta na łąkach. A, na łąkach, dobra. Tsunami. O, właśnie, ja ostatnio gadałam o tym, że muszę tak konia nazwać Tsunami. Ancient. Ancient? Nie wiem, jak to się czyta, ale średniowieczny chyba. Snow, no w sumie tak, zrozumiale.
Pal? Pale, to nie pamiętam, co było pale. Co tam piszesz? Reszta na max levelu. O, okej. Ile masz w sumie wszystkich koni? Paladin. Deer. A, no w sumie tak. Jude, Jule. Jasper. A, Jule, jak to w sumie jak to ten. Jak to drzewko Jule. Mam konto na SSO, ale nie mam na telefonie. A, dobra. Ale nie, no właśnie, bo ty przecież grałeś z nami. Po prostu mi się teraz... Mój mózg już naprawdę nie ogarnia. <laughs> Jeszcze mi za dużo miejsca zajmuje, rozumiem. W opisie postaci masz całą listę? Tak? Że koni? Bez kitu. No i tutaj jest, masz tutaj dużo koni na 15. To chyba nie jest pokazane, w sensie by trzeba było policzyć, ile jest koni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, dobra, jeszcze 3 minuty. 2, 8, 2, 9, 2, 30, 3, 1, 3, 2, 2, dobrze liczę. 3, 3, 4, 3, 5, 6, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9. Albo 49, albo 50, bo się mogłam machnąć. Ale nie widziałam tego wcześniej w sumie. Jest, też muszę ogarnąć stajnię kiedyś. Ale to blady jest. A, blady, dobra. Siemano, Junek. <laughs> Ktoś tutaj tak randomowo wbił na sam koniec. Ogólnie zrobiliśmy końcówkę live'a na oddzielnym live'ie, bo przeczytaliśmy, że maksymalna jakby czas live'a, który jest do zapisania na YouTube, to 12 godzin, a tamten już przekroczył 12 godzin, więc dla pewności, żeby końcówka się na pewno nagrała, jak dobijamy do zera, to po prostu możemy tutaj sobie na środku ładnie stanąć. To po prostu jest nowy live z zakończeniem, ale najwięcej, najwięcej rzeczy się działo na tamtym live'ie. Na tamtym live'ie, który trwa 12 godzin, więc jeśli chcecie sobie jakieś najlepsze momenty przejrzeć, to tam zapraszam. Wiem, bo dostałem powiadomienie, no tak podejrzewałam właśnie. A co ty robisz, że ty nie śpisz o tej godzinie? Stałe ostatnie 2 minuty. O Jezu, mogę się napić?
Szkoda, że nie ma zimowej wioski, to byśmy fajerwerki puszczali. Ale już niestety nie ma. Mi też przyszło powiadomienie, Darunia, siemanko. Jezu, ciekawe ile... Co wy robicie w sobotę o tej godzinie? Czemu wy nie śpicie? My zakończamy. O, minutka została. Ostatnia minuta i mogę iść spać. Słuchajcie. To właśnie czemu oni nie śpią, co nie? O mój Boże, ale pójdę spać, nie? Ale wy też pójdziecie spać, co nie? Całą noc nie spałem, a na dziewiąte mam biolkę. Kurde, to trzeba było na live'ie tam zostać u nas, bo my od 18 live'a prowadzimy, co nie? Uwaga! Ostatnie pół minuty. Ja nie wierzę w końcu. O! Co za konik tam? Koniki ustawia jakieś swoje ulubione. Masz 27, 26 sekund. Brzuska, bo to brzuska to jest twój favorite. Tutaj widzę, że jeszcze tego dzikuska wziąłeś. O, jeszcze kolejny. A ten dzikusek, co ostatnio go wziąłeś, no. Jak ładnie poustawiane. Ej, jeszcze zdążysz, 10 sekund. Dawaj, wsiadaj. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uwaga! Oj, są fajerwerki! Udało się! Widzowie, udało się. Oklaski. Nie, gdzie tu są oklaski? Oklaski, udało nam się! Udało nam się, dziękuję wszystkim, którzy <laughs> zostali do samego końca. Podkówki! I słuchajcie teraz. Ej, czajcie tych ludzi, którzy zostawili sobie włączony telefon na tamtym live'ie, żeby zdobyć podkówki, bo chcieli oszukiwać. I teraz właśnie to zostanie zweryfikowane, ponieważ powstał nowy live, gdzie tylko te osoby z tego live'a dostaną podkówki. I teraz słuchajcie, wszyscy się zesracie. W ogóle zesrają się osoby, które przyszły tak po prostu, bo dostały powiadomienie teraz o 6, ile dostaną podkówek, co nie? Ale okej. Proszę bardzo, podkówki poszły. Zapomniałam o nich, no właśnie, to sprytni byli, co nie? Akurat wyszło, tak? Teraz sobie przypomniałam. Więc dobra, podkówki poleciały. Dziękuję wam bardzo, że zostaliście <laughs> tutaj tak długo. Dziękuję wam w ogóle za te pieniądze wszystkie, naprawdę, że dołączyliście się do tego, kurczę, jednak celu. I to głównie dzięki wam, Lumi i Czarny Wilk. Czarny Wilk też w ogóle poleciał. Ale naprawdę, no i oczywiście wszystkim, którzy oglądają ten zapis, wszyscy, którzy dołączyli złotówkę, to dołączyli się do tego sukcesu, bo jednak ten live przeszedł do historii.
Ja co? Oczywiście po najdłuższym live'ie na moim kanale wysyłam wam gorące pozdrowienia. To nie wierzę. W końcu idę spanko. Dobranoc, dobranoc.